Dobra, <clears throat> witamy Państwa. Zaczynamy transmisję na żywo
Patryk,
drugiego meczu Kosy Konstancin dwa tysiące osiem w lidze zimowej R S Gol.
do przodu grajmy, Macia, wyżej już.
Dzisiaj przeciwnikiem Kosy jest drużyna A P N Brychczy, A P, A P Brychczy, czyli Akademia Piłkarska Brychczy.
Do przodu!
I zaczęliśmy.
Do przodu, szybciej przenieść, bo... Daj Wiktora!
Akademia od razu. Ach, no było blisko.
Macia, grajmy do przodu, bo wysoko wyszli, tak?
Nie udało się.
Zostań.
Dobre rozegranie. Była ładna kontra.
Wysoko!
Jest przejęcie Kosy, dobre wejście. I uderz. Ale prosto w ręce bramkarza. Nie udało się tym razem. <clears throat>
Wiktor, co miałeś robić? Obniż, Wiktor! Wiktor, obniż! Obniż, to nie twoja robota. Złoty za plecami masz. Wiktor, nie przyglądaj się, Wiktor! Wiktor, do roboty!
O, ale pięknie uciekł.
Zobacz!
Ależ pięknie uciekł. No, uff.
Wiktor, grasz w obronie?
Uratowaliśmy się, wybiliśmy piłkę z własnej
Wiktor, masz jeszcze trzy minuty gry.
linii bramkowej. No było bardzo niebezpiecznie, ale fantastyczne było podanie chłopców z A P Brychczy.
Tak jest, brawo. Brawo, Wiktor. Wyskocz za, za głęboko.
Dobre przejęcie.
Wiktor, masz grać w obronie.
Troszeczkę za mocno dajesz. O, dajesz, powalcz, powalcz, Noel, powalcz, powalcz, powalcz. Nic tam nie było. Ale idzie kontra. <clears throat> Jest przejęcie piłki. Dobrze. Oj, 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 oj. No i rzut wolny.
Macia, szybciej piłką, graj. Łap już. Dawid, bliżej Patryka teraz, to jest skrzydłowego. Bory, wracaj tam. Ej, zobaczcie, ej, nasi skrzydłowi w ogóle nie wracają. W ogóle nie kryją.
Stała forma gry, rozegranie.
Wejdź wyżej. Teraz to skoczy.
I wychodzimy, i wychodzimy, i wychodzimy. Ale wyszliśmy.
Dobrze, dobrze, Wiki, dobrze, Wiki.
Dobrze.
Brawo, Wiki. Blisko! Zobacz, zobacz! Co? Ale... Brawo. I druga strona gra.
Dawaj! Ach, myślałem, że tam jest zawodnik Kosy, ale na szpicy był tylko Noel.
Wyżej! Dobrze, teraz dobry ruch. Noel, szybciej opanuj piłę. Tutaj tak między Bogiem a prawdą już dwa zero mieliśmy.
No, ale tutaj, tutaj też, dokładnie, tutaj też.
Ale oni też, ale oni też.
Dobrze.
Brawo!
Bardzo ładne, bardzo ładne wyjście, bardzo ładna piłka, bardzo ładna piłka. Co z tego wyjdzie? I piękna akcja, wspaniała bramka.
Brawo, Wiktor!
Mamy piękne otwarcie meczu, strzelcem Noel Adler.
Jaka ekstra piła! Hej, hej, ale
Kosa Konstancin dwa tysiące osiem prowadzi z Akademią Piłkarską Brychczy jeden do zera. Strzelcem, przypomnijmy, Noel.
bo ja ci przywiozłem to jest hot doga. Ty, jak ci przywieźli dwa hot dogi i kawę? <laughs> No, no.
Bardzo.
Ale to spokojnie. Doskocz, zobacz! Źle jest. Wracaj, Wiktor, brawo. Brawo.
Ale piękne znowu podanie. Oj, nic nie było, nic nie było, gramy, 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 ale podanie było naprawdę znowu zacne.
Ale piłkę ekstra tak.
Bardzo ładne podanie było, naprawdę.
Ekstra, ale bliżej siebie. Macia, pilnuj tego środka, tak? Brawo, Noel. Dawaj, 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 walczymy. Wiktor szybciej.
Walczymy, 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 walczymy.
Noel, Noel! Noel, już nie, ale wyżej wychodzimy. O, o właśnie chciałem go
Oj, stała się światłość. Oj, no troszeczkę za wysoko.
siebie skrzydłowi Dobrze? Okej. Ale to nie. Tomek, ty nie walcz. Bo wyżej! Zobacz, zobacz.
Dobrze dzieje się. Przy okazji, przy... no ładnie, ładnie rozgrywają. Na razie nic.
Ej, powiedz, powiedz,
Ła. Dobra, przejęcie piłki przez Kosę.
Nodze, po nodze. Nie, po nodze, panie sędzio.
I gra.
On nawet.
No jest już sędzia.
Zostaw, zostaw.
Trudno.
Blisko, zobacz w środku, Macia!
Pomyłka sędziego.
Wyżej!
Nawet zawodnik z drużyny przeciwnej, ale oddał nam sędzia <laughs> rzut z autu. Przy okazji tego spotkania warto wspomnieć, że drużyna A P Brychczy, jej
Macia, złapcie w środku krycie. Ej, ale do przodu grajmy. Do końca!
honorowym patronem jest pan Lucjan Brychczy, który pierwsze kroki piłkarskie stawiał w Pogoni Nowo, Nowy Bytom, a w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym przeniósł się do warszawskiej Legii i pozostał wierny klubowi do końca swojej kariery zawodowej, znaczy zawodniczej.
Dobra, już zostań, zostań tam! Łapcie w środku krycie, zobacz, osiemnaście. Złoty za plecami masz. Złoty, nie kryjecie. Hej,
Jest cały czas, udziela się w Legii. Akcja, dobrze, przejęcie przez naszego bramkarza.
Noel, zbieraj to. Cisza. Co, co, nic. Wracaj. Brawo, Noel.
Tak, pan Lucjan Brychczy, wracając do tematu, dziś jest wymieniany jako jedna z największych legend warszawskiego klubu.
Wracaj, wracaj. Wyskocz, Wiktor. Na raz. Patryk, dobrze.
W trakcie swojej zawodniczej kariery zdobył z Legią cztery tytuły Mistrza Polski, cztery razy Puchar Polski.
Piłę.
Występował w Legii przez dziewiętnaście sezonów.
Auto jest.
Rozegrał trzysta sześćdziesiąt osiem meczów, w których zdobył sto osiemdziesiąt dwie bramki.
Patryk, dobrze.
Do pana Lucjana należy również rekord klubowej długowieczności, to znaczy pierwszy i ostatni mecz w barwach Legii dzieliło siedemnaście lat i sto siedemdziesiąt dni. Proszę nie przeszkadzać. Oczywiście pan Lucjan, ależ wspaniałe uderzenie. Oczywiście pan Lucjan również był reprezentantem Polski i kapitanem. Obecnie pełni funkcję asystenta trenera i jest honorowym prezesem Legii Warszawa. No to tyle o panu Lucjanie. Przechodzimy już dalej do meczu.
Do tyłu, Jaca, Jaca do tyłu. Wracaj, Jacek.
Oczywiście serdeczne pozdrowienia dla pana Lucjana i obyśmy się spotkali na O trzy niebawem, kiedy wreszcie znowu będziemy mogli iść na stadion.
Wiktor, wracaj. Wiktor, Wiktor, ty musisz wracać, pracować to.
Dobrze, jedziemy dalej. <laughs> Dobra, <clears throat> tutaj widzę właśnie komentarz. <clears throat> <laughs> Sepka. <laughs> Tak, tak. Historia Sparty Jazgarzew. No jest, jest to wyzwanie na pewno.
Noel, Noel, zbieraj takie piłki, Noel!
Dobrze, gramy.
Boki, brawo.
Chłopcy za...
Dawaj, Wiktor, mocno, mocno.
Na razie spotkanie mamy wyrównane,
Noel, zbieraj te piłki wracające.
ale widać, no, chłopcy z A P Brychczy są fajnie wyszkoleni.
Noel, jak piłka leci, ty już cofnij się dwa kroki do tyłu, żeby ją zebrać, tak?
Ładnie grają piłką.
I na bok.
Oczywiście Kosa im nie ustępuje.
Brawo, Wiktor. Wiktor, musisz wracać do boku. Krok.
Bardzo dobre zagranie Aleksa. Pięknie.
Zostaw to, zostaw to złotego. Dla Noela przez granie. Uciekaj wyżej. Noel przez głową. Uciekaj wyżej. Przez. Brawo. O właśnie. Do końca.
Idziemy, idziemy, idziemy do końca. Tak jest. Bardzo dobrze. Pressing robi swoje. Strata piłki zawodnika z A P Brychczy. Aj, pięknie tam Złoty zawalczył, czyli Aleks Złotkowski. No ale dwóch to było ciut za dużo.
Wracaj do tyłu, Wiktor.
Tak, dzisiaj ewidentnie widać, trener żuje.
Miki, chodź tu, Miki, Miki, chodź.
Mało tego, w, do kosy zawitał element. Przepraszam, wróćmy do akcji. Zaraz to dokończymy tamtą myśl, bo w ataku chłopcy z A P Brychczy, ale wychodzimy już z szybką kontrą.
Jeden, tak? Delikatnie do boku. Macia wchodzi tutaj łapie, tu mamy pola pan tam, ty możesz iść do boku, tutaj ma
Dobra, mamy przejęcie, bo zaraz...
tu przesuwam obrońca, tutaj przesuwam obrońca, okej? Jeżeli jest piłka z tej strony,
I walczymy, i walczymy. Dobrze. Tutaj tak szybciutko wejdziemy.
a oni
Tak, do Kosy zawitał element techniki, czyli już nie ma żadnych flamastrów, kartoników. Już niestety z duchem czasu elektronika. No widać klub na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
blisko, blisko z ludźmi! Macia, twoja robota, Macia! Sopel, ej, środek pomocy ruszacie, dawajcie, środek pomocy.
Zagęszczenie w tamtej części boiska, ale
To Sopel i ten, i Miki, ruszajcie.
dobre panowanie nad piłeczką zawodnika z A P Brychczy. Mamy dośrodkowanie. Oj, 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 oj. Ale bardzo ładnie się zachował tutaj. Oj, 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 ależ to był strzał. Świetna, świetna obrona. Ale to no, było niebezpiecznie. To naprawdę bardzo kąśliwy, niebezpie-, niebezpieczny strzał był. Ale nasz bramkarz czujny i na stanowisku. Dobrze, stały fragment gry. To zawsze jest niebezpieczne.
Ciekawe rozegranie ze strzałem zablokowanym. Dobrze, pięknie. Tak, na razie jak w hokeju chłopcy z A P Brychczy założyli nam zamek. Bardzo dobry strzał. Dobry strzał, ale o, wznowienie trochę z lagi. A i bramkarz czujny. Wybija piłkę na rzut z autu. Tak, a nie, to rzut z rożny. Być może, nie widziałem z tej odległości. I znowu piękny strzał, ale i, i dobra interwencja bramkarska. Przypomnę, Kosa Konstancin wygrywa z A P Brychczy jeden zero po bardzo ładnej akcji. Strzelcem bramki Noel.
Czekaj, wypychaj! Wypychaj! Patrzeć, Wiktor, wracaj! Wiktor! Czekaj, czekaj, Jaca! Jaca, czekaj! Złoty, chodź! Macia, chodź! I Jacek, chodź! Dawaj!
Zmiany w drużynie Kosy Konstancin.
Daj, daj Tomkowi na tej koszulkę teraz.
O, przejęcie piłki niebezpiecznie, znowu tam. Był rzut wolny. Rzut wolny. To jest niebezpieczna sytuacja będzie. Prawie na linii pola karnego. Dokładnie. Jeszcze dosłownie z trzydzieści centymetrów i byłby rzut karny, ale jest niebezpiecznie. Zobaczymy, jak to rozegrają chłopcy z A P Brychczy.
Aktywnie, aktywnie, nie stoimy. Dawaj, dawaj.
Ach, po, aj, no przeszła piłka po prostu bezpańsko. I wychodzimy z kontrą, i wychodzimy, i wychodzimy, i wychodzimy, i wychodzimy, i wychodzimy. No i zwolnienie. Ach, zwolnienie w akcji. Zanosiło się to ładnie. Dobra, dobra, przejęcie.
Blisko. Ej, chłopaki, za bardzo oddaliśmy pole. Macia, tam Jaca ma być, a nie ty pole karne. Ty masz im przeszkadzać, ale ty masz im przeszkadzać w rozegraniu. A oni sobie grają u nas na naszym tutaj. Nie.
Na razie nam się troszeczkę zaczęła drużyna A P Brychczy przeważać, ale może teraz wychodzi wyjście z kontrą, tylko to trzeba szybciej, szybciej, szybciej. Ach, dobrze, no trudno. Trudno. Janek tam chciał pójść lewą stroną. Może tym razem do końca, do końca, do końca. Ach, dobrze, dobrze.
Wyżej! Blisko. Palone to jest. Wracaj środek. Nie ma środka.
Ach, no i znowu dobra interwencja bramkarza. No akurat to nie do... Dobrze, nie komentujemy te... Dobra. Niekryty w ogóle był zawodnik w środku. Tak, no bardzo ładnie, powiem szczerze, no chłopcy z A P Brychczy oddali już,
Chłopaki, ale tutaj za bardzo się cofamy!
nie wiem, jest, nie wiem, szósty strzał w światło bramki. Uuu, no tak, to jest rzut wolny. To jest rzut wolny. I to jest doskonała pozycja. To jest doskonała pozycja dla zespołu przeciwnego. No zobaczymy, jak to rozegrają i jak sobie poradzą chłopcy z Kosy. Ale strzał dobry, obrze, ale świetna obrona. Jest, brawo. Ach, super, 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 naprawdę. To było naprawdę niebezpieczne. Dobry strzał, ale i świetna obrona.
Dobrze, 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 dobrze. Widzę, nasi chłopcy nawiązali kontakt z piłką. Ach! Nie dużo brakowało.
Gdyby nie dostał dziesięć ode mnie, dziesięć. Znaczy, mówię, że oni są fantastyczni, ale tak,
Przyblokuj, przyblokuj, przyblokuj. Dobrze, piłka jest dla Kosy.
tak, nie mocne, ale dają radę, o tak. Do przodu utrzymać się trochę, brawo. Co? Ale ja, ja powiedziałem, ja wszystkie derby, które chciałem przegrać, wszystkie sety, ale nie za tydzień. Ja nie wiem, jak to zrobić, ale powinno wygrać.
No, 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 przejmujemy, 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 przejmujemy. Bardzo dobre wypuszczenie, ale tam niestety było za... Dobrze, mamy, mamy rzut z autu. Pozdrawiasz mamę Whitney Houston?
Pozdrawiam mamę Whitney Houston i tatę George'a Michaela.
Dobra. Ależ to był kąśliwy strzał w wykonaniu Oliwiera Siwkowskiego.
Chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć, że to y, strzelał syn y, kamerzysty. Troszeczkę.
<laughs>
Ale
Tak, Jasem sprawił tego chłopca. Dobra, mamy wrzutkę. O, ale nieudane dośrodkowanie.
A ty prowadziłeś? No to ale co? Ale jesteś uśmiechnięty. Dlatego tak jesteś uśmiechnięty. Czy, czy będziemy przeciwko sobie grać? Co? Za wysoko jesteśmy! Brawo. Brawo.
Młody Ozil przejął to. O, no, rzut wolny.
Brawo, brawo! Spokojnie. Ozil super! Sopel, Sopel, uważajcie na te piłki za plecy, tak?
Dobra, wprowadzamy. Idzie. Idzie Jano. Jano tak, Jano ma prędkość, Jano ma prędkość. Jano przejął tą piłkę jeszcze, ale wygonił się. Niestety za daleko.
Tak? Nie na raz.
Od bramki grę wznowi drużyna, drużyna przeciwna.
No to jest problem. Wyżej, tak, blisko! Doskocz! Sopelek!
Przepchnij, przepchnij, przepchnij. Dobrze, wygoniony jest, tak, od bramki wrzut. A jednak rzut rożny. Byłem pewien, że to będzie. Byłem pewien, że to będzie.
Uważaj, uważaj.
Jeszcze przed stroną tu mamy naszą ławkę. Dobra, i wprowadzają piłkę do gry. Ach, i znowu kolejna bardzo dobra interwencja naszego bramkarza. Wychodzi Jano.
Macia,
Dobrze, ładnie, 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 ładnie. Może coś teraz, ale przejęcie. Daj, dajesz jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, rzut z autu. No. Dobra, mamy, mamy rzut rożny dla Kosy Konstancin. Zobaczymy, jak to rozegrają nasi chłopcy. No akurat płasko. Żeby teraz się nie nadziać na kontrę. No bardzo dobre wypuszczenie, niestety dwa na jeden jest, jest dwa na... Ależ dobre zblokowanie. No kurde. Mieliśmy teraz naprawdę szczęście, bo gdyby zagrał do środka, to by było, chłopiec by wyszedł sam na sam z bramkarzem.
Daj do przodu!
Dobrze.
Nie zacinaj!
Ale oczywiście dla nas lepiej, dobrze jest. Cały czas, przypomnę, prowadzimy jeden zero.
Wysoko w rękę. Wyżej!
Nie daj, nie daj, nie daj, nie daj Szewczyk. Przejmij, przejmij, przejmij i... Dobra, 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 jest.
Uwaga!
Dawaj, dawaj, wyżej na piłę!
Przejmij, przejmij, kuźwa, Ozil. Ale się dał porobić. Dobra. Ale ładne przejęcie i nie jest, jest tak. A i koniec pierwszej połowy. Dobra, okej, to robimy sobie małą przerwę.
Siadamy, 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 siadamy.
Hmm, halo, halo. Yy, studio w Warszawie. Oddaję Wam głos. Do usłyszenia za chwilę.